Cześć dziubaski, dzisiaj kolejny wyścig. Tym razem tutaj na terenie farmy. A, cześć! Chcę się ścigać. Mam nadzieję, że mi się uda. Ho! Poli będzie dalej z nami. Okej, mamy to. Lecimy do kolejnej. To czemu tu są te inne samochody, które są po to, żeby im przeszkadzać? Zium. Zium, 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 zium. Jedna lampa na drodze, oczywiście musiałam w nią wjechać. To jest typowe dla mnie naprawdę. Typowe. Ziup, lekkie przyspieszenie. Na szczęście każda bramka wydłuża nam czas, bo inaczej mogło być to naprawdę krucho. Bo ze mnie kierowca żaden. Na szczęście w tej grze nie chodzi o parkowanie, bo to by mnie już w ogóle zabiło i dobiło. Bo jak z jazdą radzę sobie jako tako, tak z parkowaniem nie radzę sobie w ogóle. Dobra, stójcie, gdzie jest kolejna bramka? Tam jest... Ach, widzę. Widzę, widzę. Musimy skakać, bo jest most zamknięty. Może będziemy jechali koło domu babci. Zobaczymy. Odkąd się wyprowadziliśmy, dawno już nie widzieliśmy babci. Tak to już jest. Jak się idzie na swoje, to ma się więcej swobody. I żeby spotykać starych ludzi, starych znajomych, to trzeba do nich iść. Albo muszą oni odwiedzić ciebie. A tak po prostu przychodziło się do domu i wszyscy byli. Zalety i wady dorosłości, moi drodzy. Kiedyś każdy się o tym z was przekona. Czy my jeździmy po całej mapie? Bo mam wrażenie, że jeździmy wszędzie. Już byliśmy koło babci, byliśmy na farmie, byliśmy koło składowiska odpadów niebezpiecznych. Gdzie ta droga zaprowadzi? Ale że jedziemy w góry. A tam już ten wyścig robiliśmy. Pamiętacie? Wyścig zjeżdżaliśmy z gór do doliny. A jak nie, to obejrzyjcie nasze inne odcinki. Musicie zobaczyć.
Czy tam była katapulta? Czy my właśnie ominęliśmy katapultę? Tak mi się wydaje, że właśnie ominęliśmy. I wyglądała strasznie. Jejku. Gdzie jesteśmy? Latarnia morska? Chyba byliśmy w samo miejsce, gdzie byliśmy. Tak, drodzy moi. Tak jak w samo miejsce, że nas wyrzuciło nieźle. Cześć, Poli. No dobra. Wyścig zaliczony. Mamy to. Dzięki śliczne. Pa. Widzisz to? <laughs> Papuga w powietrzu wisi na gałęzi. <laughs> Cześć.